Także zaczynamy nasza podróż po pustyni. Muszę wam powiedzieć, rewelacyjnie to wygląda. Popatrzcie, jak na środku pustyni stoi ciuchajcia. Kurczę, takie coś. Dzisiaj was bierzemy w kolejną ciekawą podróż, a jadymy do Wadi Rum na pustynia. Tam spędzimy jedna noc i pokażę wam, jak to, jak to wszystko wygląda. Taką informacja do was, jak będziecie tu przyjeżdżać z Polski, e, a będziecie mogli wymienić se dinary w Polsce w kantorze, to zróbcie to, bo tu jest jakiś dziwny przelicznik. E, ogólnie jak go sprawdzą, to niby wychodziło za jednego dinara euro dwadzieścia trzeba było zapłacić. Teraz jak wybieramy z bankomatu, wybraliśmy teraz dwieście pięćdziesiąt dola-, d-, dinarów jordańskich i zapłaciliśmy trzysta trzydzieści sześć euro. To jest osiemdziesiąt euro ekstra. E, strasznie dużo. I nie wiem, może w Polsce będzie taniej, bo ogólnie na lotnisku my też wybrali, bo w Irlandii nie było w, w tym, e, w kantorze nie było i dinarów jordańskich i nie było jak to wybrać. Wybrałem na lotnisku pierwszy raz i też jakoś zapłacił, wybrałem cztery, wymieniłem czterysta euro i dostałem no dwieście siedemdziesiąt dinarów. Także jakoś to kurczę nie pasuje, nie wiem, o co tam chodzi, ale no jest straszny przelicznik i cholernie będziecie na tym tracić. Piękny widok na, na góry. Popatrzcie, jak na środku pustyni stoi ciuchajcia. Kurczę, takie coś. No widzicie, tory zasypane piaskiem. To chyba po tych torach nic nie jeździ. Chociaż może jeździ, nie wiem. Kurczę, skąd to wyciągli z archiwum? Popatrzcie, jakie stare wagony, oby na dzikim zachodzie. Mogę wam no tak pokazać, bo niestety wleźć do środka nie idzie, bo już próbował. Tu jest taki zwykły skład i kolejne, następne jakieś takie wagony stare też stoją tam na środku pustyni. Dobra, dojechaliśmy do Wadi Rum Visitor Center. E, poszłem się tam spytać i ogólnie pan powiedział, że tam mamy dać ten nasz, e, Jordan Pass i nie wiem co dali, bo na mapie nam pokazuje, że mamy przejechać ta brama, e, a ten godał, że w ogóle się mamy zaś wrócić nazad. Nie wiem, o co tu chodzi, ale zaraz się dowiemy w tym biurze.
Dobra, wygląda to tak, że musicie przyjechać tu i tak do tego Visitor Center. Musicie wasze, jak będziecie mieć te Jordan Pass, zeskanować. I teraz jedziemy zaś indziej, bo wysłali nas indziej. Tu też są e, te kampy, ale ten, co my zabukowali, e, to nie jest ten. Ponoć, nie wiem, zaraz obejrzymy. Przyjechał po nas pan i popatrzcie, jak on nas kludzi. Po środku pustyni, jak ja sam tym auto utknę, to będzie masakra, nie? On sobie jedzie jeepem, a ja jakąś pralką. Masakra normalna.
Może kamień.
Kurczę. O.
Jakaś wjedziesz.
Na tory. No już było ciekawe. Kurczę, chyba to widać, że to nie ma jeep, nie? Czy nie? No dobrze, że utwardzono trochę, ty druga. By się to auto rozleci zanim do, do, dojada do tego kampu. Dobra, teraz mogę powiedzieć, jak tu ogólnie się tu dostać. Także my to zabukowali przez booking kropka com i pan do mnie zaczął pisać na WhatsAppie. Ogólnie e, wysłał mi zdjęcia, jak te namioty wyglądają, takie tam pierdoły, jak się mamy spotkać. I wysłano lokalizacja pod... E, jak się nazywał? Center, nie?
Sklepikiem małym.
Nie, najpierw wysłano pod center. Tam się musicie zalogować, kamy, każdy na filmie pokazywał. Tam musicie wasz e, ten, ten Jordan Pass zeskanować. A potem wysłał mi kolejną lokalizację, jak się mamy pod takim sklepikiem z nim spotkać. Przyjechał po nas jeepem. Także się widzieli na filmie i jechaliśmy z nim po taki, po stacja paliw czy coś takiego. Tam zostawili nasze auto, przesiedliśmy się do jeepa i przyjechaliśmy w te miejsce. Także tak to wygląda. A teraz chodzimy, teraz idziemy w górę. Są nasze namioty. Tak ta pustynia wygląda. Muszę wam powiedzieć, rewelacyjnie to wygląda. Ponoć w nocy widać pięknie gwiazdy. Obejrzymy. Sam jest tego ciekaw, jak to będzie, jak to wyjdzie. Właśnie wyleziemy na górę. Popatrzcie, jakie widoki. Łeb boli.
Rewelka. O, właśnie tak wyglądają te namioty, w których dzisiejszą noc będziemy spać. Tu stoi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, chyba sześć ich tu jest. A teraz wam pokażę, jak to w środku wygląda. Jest takie wielkie łóżko, nawet dwa. Taki sufit. Jest i wiatrak. E, jest tu naprawdę fajnie ciepło. I takie wielkie okno mamy. I ponoć jutro z rana ma tu e, być wschód słońca. Obejrzymy, jak to będzie wyglądać. Jest umywalka i łazienka. I łazienka fajno, czysto. Także jakby sobie ktoś myślał, że to jest jakiś typowy namiot, to nie. I za całość ogólnie my tu zapłacili dwadzieścia siedem y, tych jordańskich y, dinarów za, za ten namiot. Y, do tego my wzięli obiad dzisiaj, y, piętnaście za osoba i w, na jutro wzięli my taki wyjazd y, jeepem, jakaś tam o, w jakieś ciekawe miejsca nas zawieźć i za całość w sumie wyszło sto pięćdziesiąt dinarów i to jest osiemset trzydzieści cztery złote. Także tak to cenowo wychodzi i to jest jedna noc właśnie przespania właśnie na tej pustyni. Obejrzymy, jak to będzie w nocy wyglądać, ale z tego, co oglądałem zdjęcia, to wygląda naprawdę ciekawie. Także może być ciekawo, ciekawe takie doświadczenie, jeszcze w takim czymś ogólnie nie spał nigdy. Typowo na środku pustyni. Tam jest tylko restauracja. Tam jest restauracja, w której dzisiaj będziemy obiad jeść i jutro śniadanie.
Two is there. You want tea with sugar or without?
Uh, with sugar, please.
With sugar, yeah, please. Thank you. Są nasze siodełka. A, tu się mówi siadać, ja myślę na zol.
No to jak chcesz, to możesz. Będziesz na YouTubie? Jak będę wyglądał? Nie głupi.
Mm.
Gdzie głupi?
Popatrzcie, tak wygląda poranek na pustyni Wadi Rum. Troszkę teraz jest chłodno w sumie, ale wygląda przepięknie tu. W nocy było całkiem spoko, nie było, nie było zimno, było ok, ale nad ranem troszkę zimno jest. Ale słoneczko wstaje, także za niedługo będzie cieplutko, nie będzie źle. Ale miejscowa naprawdę piękno. Jak będziecie mieć okazję tu przyjechać, przyjedźcie tu na ta, e, na ta pustynia, weźcie się jedna nocka, bo naprawdę warto. Nagrałem wam w nocy, ale kurczę, nic z tego nie widać. E, w nocy niebo było tak pięknie gwiaździste, że normalny szok. Ale niestety na kamerze tego nie idzie uchwycić. I kurczę, szkoda, bo chciałem wam to pokazać. Musiał mieć jakiś kurczę aparat, co ma dobrego zooma albo coś takiego, żeby to uchwycić. Tu jakiś stary kamp był chyba. Wszystko potargane. Drzwi od, odlecone. Nie wiem, co to tu jest. Nie wiem, co to, to miało być.
Ale widoki są rewelacyjne na te góry. Stanąłem ekstra wcześniej, bo dowiedziałem się, że tu kurczę z rana idzie napotkać albo węża, albo skorpiona. I tak właśnie chodzę po tej pustyni i patrzę po śladach, bo one ślady niby, znaczy przynajmniej węże zostawiają. I powiem szczerze, nic tu nie widzę. Przy moim szczęściu to ostatnio żech nurkował i kurczę, ponoć tam też rekiny pływały. No oczywiście, że nic nie widział, no bo jakby też mogło być inaczej. Tak samo na środek pustyni wyleza i, i też nie spotkam węża. Wszyscy spotykają, no nie o kurczę, albo jakiegoś skorpiona. Już myślę, że przynajmniej tu mi się uda coś spotkać. Ja to mam szczęście niesamowite. Bym musiał chyba całe te skały przelecieć i obejrzeć, żeby coś tu znaleźć. A tak do ścisłości zaraz wam pokażę coś. Bo to nie jest namiot. To jest po prostu wymurowane z betonu. Całe to, a po prostu obite takim materiałem, żeby to wyglądało. Także to jest e, namiot. Tak samo w środku. Także jak się boicie, że będzie się marznąć, bo to jest namiot, nie, to nie ma namiot. To jest taki domek wymurowany z kamienia, czy tam z cegieł. Tak wygląda nasze śniadanie dzisiejsze na pustyni. Jakieś te chlebki, czy co tam ogólnie jest. To jest chyba hummus. To nie wiem co je. Ale zaraz się dowiemy. Nie wiem co to jest. Jajko? Nie mam pojęcia. No i taka woda w takich pojemnikach. I oczywiście kawa i herbata. Jajecznica to jest, tak? A, no to jajecznica. Dobrze, spoko. Nasza rest- restauracja. Także zaczynamy nasza podróż po pustyni na pace jeepa.
Okej,
No i to jest jakiś sklepik. Herbatka. A teraz jedziemy tam do góry. Ponoć piękne miejsce. Jakiś kilometr do przejścia. Ale miejscowa...
Trzy czy jeden?
Powiedział kilometr.
Aha.
Miejscowa rewelacyjna. Nie? Kurczę no. Po tym piasku się ciężko idzie. Kurczę, ale mam trening z rana. Tak się ciężko po tym piasku idzie. Dawaj. Normalnie się nogi zapadają. Ale już prawie u góry. Jak ci idzie? Patrz, jaki piesek nam towarzystwa dopisuje. No chodź tu. Już my wleźli na sam wierch. Muszę wam powiedzieć, rewelacyjnie to wygląda. Mój towarzysz ze mną, cały czas za mną chodzi. No tak. Co? Co, malutki, nie bój się. Ale miejscowa. Głowa boli. Popatrz, jaki fajny sklepik pan ma.
مش لاقي والله حرمة، مش لاقي قروش، لا مش لاقي حرمة قصدي، مش لاقي بنت حلال.
Sprzedaje różne rzeczy.
يا زلمة خطك فهني.
Różnego typu perfumy.
<laughs>
طيب والله اخطب اخطب ما تلاقي.
واخطب وبعدين
Tu sobie możecie takie ciuchy kupić.
وبعدين طيب
طيب هي انت راح تتزوج، تتعرف على بنت سنتين وبعدين.
I herbatki napić.
أنا ودي خطبة خمس شهور ست شهور.
Dobra, dojechałem do następnego miejsca. E, tu się możecie przejechać na kamelu. To znaczy na wielbłądzie, chciałem powiedzieć. A nasz przewodnik powiedział, że tu jest jakaś inskrypcja na ścianie z ileś tysięcy lat do tyłu. Tam są jakieś wielbłądy namalowane czy coś takiego. Zaraz dojdziemy, obejrzymy, jak to wygląda. Mam nadzieję, że tam widać to na ścianie. Widzicie? Pomalowane. E, Różne malunki e, tych wielbłądów. I to jest ponoć z paru tysięcy lat. Czy tak jest, to nie wiem. Widzicie, a tu idzie stado. I takie małe wielbłądki. Jakie fajne. Jeszcze taki malutki nie widziałem. Nie wiem, jak się na wielbłądy woła. Na konie żech wiedział, ale na wielbłądy nie wiem. Przyszli się przywitać. Obejrzyjcie. Z każdym jednym. To jest chyba boss jego. Czy o co tu chodzi? Obejrz, jakie to fajne dziury porobione w tym. Choby stopnia. Kurczę, miejscowa zarąbista. Już my są na górze tego mostu. Ale piękne widoki. I ten mostek. Kurczę, ale miejscowa. Coś pięknego. Asia tam macho. Się cieszy, na są wier wylazła. Aby roz. Tak, jak się teraz wlazło, to zaraz trzeba zleźć. Jakoś.
Ja już tu szpagaty robię.
<laughs> To szpagaty robisz?
Że szczewiki nie mam, kurczę, gładkie.
No, na się źle schodzi, bo się, bo się ujeżdża. To się wola tyłem.
Nie zaklinuj się tu.
A.
A patrz, tu są znaki, obejrzyj. O, to są znaki. Ten e, wielbłąd namalowany.
Wielbłąd.
Ja tego nie zauważył przedtem, myśli.
Żeby żeś wleciał. Jak najszybciej.
Jak, no, bo on nic nie gadał, że tu są jakieś kurcze znaki. Z tym plecakiem nie zaklinował sam. Potem go ja nie ściągnę. Kurczę, aby się fajnie po tych górach sam łaziło. Chciałem w kolejne miejsce.
Me inside the Bedouin tent, okay?
To są twarze królów.
يعطيك العافية.
Kurczę, to tak cicho jest, fajnie. Tu jest kolejna twarz wyrobiono w skale. Popatrz, jakie piękne miejsce. Tam jest kolejna twarz, ale bo nie powiem nazwy, jak on się nazywa, bo on to powiedział po arabsku, ja nawet nie umiem tego powtórzyć, szczerze mówiąc. Ale miejsce rewelacyjne. Coś pięknego. Popatrzcie. Kurczę, fajnie mi to wyszło. No i jak zwykle kolejny, kolejny sklepik. Patrz, jaki piękny kanion. Kurczę, jakie te skały są wyżłobione. Wyżej.
No.